5G nas zabije, usmaży. Nowa technologia pozwoli na przejęcie przez hakerów kontroli nad moim pojazdem. Za dużo jest tych satelitów. Drzewa wolniej rosną. A w chcę wstać antenę 5G. Zapytam z ciekawości. Kiedy ostatni raz słyszeliście w mieście śpiew ptaków? Czy widzieliście wróbla? Dobra, koniec tych bzdur. Mógłbym tak w nieskończoność, ale to oczywiście tylko przykładowe komentarze pod naszymi filmami. Temat sieci 5G powraca w Polsce coraz częściej, a to za sprawą nowych obaw o zdrowie obywateli. W międzyczasie pojawiają się oczywiście doniesienia o paleniu nadajników tej sieci za granicą, a na dodatek niektórzy z niewiadomych przyczyn łączą 5G z aktualną epidemią. Wszyscy przeciwnicy 5G w Polsce możecie spać spokojnie, bo prace nad nią właśnie stanęły. Ja jestem Alo i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam co, dlaczego, co jak się stało i jaka jest przyszłość sieci 5G w Polsce. Oglądajcie. A teraz już tak całkiem na poważnie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat sieci 5G, koniecznie sprawdźcie nasze filmy na kanale Technostrefa. Zgłębiliśmy tam m.in. sposób działania oraz to, jak może rzeczywiście wpłynąć to na przemysł i gospodarkę nie tylko krajową, ale i światową. Nie była nam obojętna także kwestia zdrowia. Sprawdziliśmy, jakie wnioski mają naukowcy odnośnie działania sieci 5G i czy jest w ogóle czego się obawiać. A teraz, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału z dzwoneczkiem, masz na to ten moment, a my lecimy z dzisiejszym tematem. Na początek kilka słów przypomnienia o sieci 5G. Jak zapewne wiecie, Polska, jak i inne kraje Europy mają wprowadzić obsługę nowego standardu telekomunikacyjnego. Właściwie wszystko było już na ukończeniu, a całe przedsięwzięcie w realizacji. Jednak kilka ostatnich miesięcy bardzo mocno zweryfikowało plany dotyczące uruchomienia sieci 5G w Polsce. Pojawienie się informacji o aktach wandalizmu oraz niszczeniu działających masztów 5G jeszcze bardziej zaostrzyło ruch przeciwników tej technologii. Dodatkowo całej sytuacji nie pomaga panująca obecnie epidemia. Nie tylko ze względu na to, że niektórzy wierzą, że to właśnie sieć 5G wywołuje nową chorobę, ale także znacząco przyczynia się do rozprzestrzeniania wirusa. Ja nie wiem, kto wymyśla te w ogóle teorie spiskowe? Sorry, kto? Co? Dlaczego? Powiedz, co? No powiedz tak, powiedz jeszcze, że Ziemia jest płaska. Tak, no wiele osób też to wierzy.
Aktualna sytuacja w kraju ma dość nieoczywisty skutek, jeżeli chodzi właśnie o 5G, bowiem na sali sejmowej znaleźć można zaledwie ułamek wszystkich posłów, którzy odpowiadają za uchwalenie nowych ustaw. I tak przechodzimy do teraźniejszości, gdzie przyszłość sieci 5G stoi pod ogromnym znakiem zapytania. Zapewne zapytacie, dlaczego? Okazało się, że prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej ma zakończyć swoją kadencję znacznie wcześniej, bo już za niespełna 2 tygodnie, a nie jesienią 2021 roku, jak przewidywała jego kadencja. Obecny wciąż prezes był jedną z głównych osób, które odpowiadały za budowę infrastruktury oraz podział pasm dla operatorów. Jednym z jego zadań było przeprowadzenie aukcji na bloki pasma 3,6 GHz, które były kluczowe dla budowania szybszej infrastruktury. Taka aukcja została zawieszona z dniem 16 kwietnia tego roku. Jednak niektórzy operatorzy zdążyli wnieść już swoje oferty. I nie mówimy tu wcale o małych kwotach. Pojedynczy blok o szerokości 80 MHz w paśmie 3,6 GHz ma cenę wywoławczą na poziomie niebagatelnych 450 milionów złotych. Co ciekawe, z Ministerstwa Cyfryzacji, które także opiekuje się rozwojem 5G, oraz UKE docierają zupełnie różne informacje na temat całego zamieszania. Cytując portal Urzędu Komunikacji Elektronicznej, aukcja 5G winna zostać unieważniona z uwagi na wątpliwości prawne powstałe w związku z jej zawieszeniem przez prezesa UKE, a także z uwagi na pominięcie w niej wymogów w zakresie bezpieczeństwa i integralności sieci telekomunikacyjnej. Ujmując całą sytuację w największym skrócie, tak, to właśnie Polska. Na chwilę obecną przyszłość 5G w naszym kraju prezentuje się niezbyt ciekawie. Całość nabiera bardzo politycznego wydźwięku i bardziej przypomina przepychanki niż faktyczne próby ujednolicenia przepisów dotyczących nowego standardu 5G. Przez to bardzo trudno tak naprawdę określić, czy cała ta sytuacja się w ogóle zakończy, kiedy się zakończy i kiedy będziemy mogli korzystać z internetu 5G. No i w końcu oczywiście 5G to nie tylko telefonia komórkowa i internet mobilny. Mówiliśmy o tym już nieraz, jednak w świadomości ludzi utarło się przeświadczenie, że 5G powstało tylko po to, żeby na smartfonie mieć magiczny 1 gigabit internetu. Nowy standard sieci ma znaleźć zastosowanie w wielu dziedzinach życia i to nie tylko prywatnego, ale też publicznego. Sektory takie jak transport, służba zdrowia, logistyka, rolnictwo, automatyzacja miast, czy w końcu rozwój szeroko pojętej sztucznej inteligencji nie będą mogły się do końca rozwinąć bez odpowiedniego fundamentu, czyli właśnie sieci 5G. Oczywiście niektórzy powiedzą, że przecież da się bez tego wszystkiego żyć. I nie mam z wami zamiaru oczywiście polemizować, bo czystą prawdą jest to, że bez elektryczności także dało się żyć parę wieków temu. Sieć 5G to niewątpliwie jednak następny krok w rozwoju społeczeństwa, świata i technologii.
Te zmiany będą zapewne widoczne dopiero tak naprawdę za kilka lat bądź nawet kilkanaście. Czy wyjdzie to na dobre, czy wyjdzie to na złe? Zobaczymy. Oczywiście to wszystko są spekulacje, a jeżeli chcielibyście zobaczyć właśnie materiał, w którym mówimy szerzej o tym, jak sieć 5G może wpłynąć na rozwój cywilizacji lub macie jakieś pytania, śmiało dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Czekamy na to właśnie i prawdopodobnie wtedy zrobimy kolejny odcinek, w którym odpowiemy właśnie na Wasze pytania. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o aktualną sytuację na temat sieci 5G w Polsce. Koniecznie udostępnij ten materiał na Facebooku, aby inni mogli zobaczyć, jak właśnie wygląda aktualna sytuacja sieci 5G. No i oczywiście zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało. No i napisz komentarz, co Ty sądzisz o tym wszystkim, co się właśnie dookoła dzieje. Również zapraszam Was do subskrypcji kanału Technostrefa, aby nie przegapić najnowszych ciekawych filmów, koniecznie oczywiście z dzwoneczkiem, a także wpadnij koniecznie na naszego Instagrama Technostrefa, gdzie znajdują się ciekawe posty. Ostatnio mieliśmy także post konkursowy, do wygrania była ciekawa nagroda, także koniecznie sprawdźcie, co tam się dzieje. Tymczasem mówił do Was Alo, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, pa pa.